Kto ci tak majtki ubrał na głowę?
Ej, ale nie wracamy przez rynek, wracamy gdzieś tam naokoło.
Są płyty Ostrego?
Nie mam, tylko Meza i Donia.
A W W O?
Jest.
Nowe, Jetker jest?
Jest Jędker? A ten z Brytyjczykami?
Jest, jest.
Na hip hop kropka p l było, że jest z Brytyjczykami.
Dobrze. Piliście czy upaliliście się?
Kurwa stary, wszystko... No pani robi zdjęcia, to ja filmuję.
Ja nie, nie chcę, żeby pan filmował.
Ale pani robi zdjęcia, to ja filmuję.
Ale ja nie chcę, żeby pan filmował.
Ale pani publicznie robi zdjęcia, no to ja filmuję. Halo. Ona. Y. Daleko do studentów dziennych?
Daleko.
Dokąd mam iść? W prawo? Tak. Dziękuję. Przepraszam, szukam studentów dziennych. Daleko mam iść? Przepraszam.
No. Tak, tak, tak. Tego, a potem się wypnie.
Właśnie do tego B M. Panie kierowco, daleko do studentów dziennych?
Bliziutko, sto metrów.
Prosto mam iść?
Prosto.
Dziękuję. Daleko do studentów dziennych?
Nie wiem, daleko.
Damn, wygląda pani jak Paris Hilton w lepszej wersji. Ho, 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 ho. Daleko do studentów dziennych? Auf. Auf. Adrian! Daleko do studentów dziennych? Gdzie są studenty? Szukam studentów.
Powodzenia.
A gdzie są oni? Yo, Q! Znani raperzy! Chłopaki, widzieliście gdzieś studentów dziennych?
Nie.
A studentki?
Coś tam może gdzieś.
No, dlatego mi tak powtarzają od stu metrów, że mam iść tam, nie? Szukam studentek gorących do moich teledysków. Wiecie, kto jestem z tym kościej? Nagrywam najgorętsze gówno w tym mieście. Sie! Jezu, studenci! Dzienni! Ja studiuję dziennie ten frajer, pamiętaj. Jej synu nigdy na studenckie dzienne studia oni. Tam walą wszyscy w chuja i każą cię uczyć.